Na przykład mięsień dwugłowy ramienia, zwany zginaczem, kurcząc się, powoduje zgięcie ręki w stawie łokciowym. Teraz nie może sam się rozciągnąć.
Bardzo się cieszę, że po wielu trudach udało się wyposażyć szkołę w tą tablicę, która jest za mną. Jest to tablica interaktywna, będzie wykorzystywana do wielu rodzajów zajęć, przede wszystkim do biologii, historii, języków obcych. No, mam nadzieję, że i inne przedmioty będzie można również na niej analizować. Myślę, że ta współczesna technologia, która wchodzi do szkoły w Kampinosie, będzie się rozszerzała. Z czasem tych tablic będzie więcej, będzie możliwe w każdej klasie, tak aby młodzież z Kampinosu osiągała jeszcze lepsze wyniki i poziom ich wiedzy był satysfakcjonujący.